Jak zapisać wzory matematyczne w programie One Note i jak sporządzić prosty rysunek. Przejdźmy może do okna programu, czyli otwieramy nasze oprogramowanie. Tutaj jest taki przykładowy katalog, wy będziecie mieli przedmioty. Klikamy w niego, wchodzimy w notes zajęć. Chwileczkę czekamy, aż się załaduje. Klikamy strzałkę, to wszystko już wiecie. Wybieramy tego przykładowego ucznia. Tutaj on się nazywa Adrian Duda, u Was będzie to Wasze imię, nazwisko. Klikamy zadanie domowe, bo na razie w notatkach zajęć nic nie robimy. Klikamy na obszar, gdzie pojawia się napis test funkcji. No tutaj sobie zrobimy właśnie te testy. No i teraz e, przejście do edycji. Można edytować tutaj bezpośrednio, ale jak już zauważyliście, nie da się e, uaktywnić wszystkich możliwości programu One Note. Są tylko wybrane funkcje, oczywiście te najważniejsze, ale jednak troszeczkę już e, przerzedzone. A więc klikamy plik i teraz tutaj jest opcja edytuj w aplikacji One Note. Należy ją wybrać. Teraz piszę, że otwieramy plik w tym programie właśnie. Spróbuj ponownie. Już jesteśmy w programie One Note. I teraz zasadnicza różnica, no to widzimy, że po pierwsze mamy ogromne okno do edycji, a więc tak jakbyśmy mieli otwartego Worda w gruncie rzeczy. Tu jeszcze możemy zrobić tak, że będzie to tryb pełnoekranowy, a więc jeszcze więcej mamy powierzchni do pisania, co się no przydaje. Jak będziecie zapisywali rozwiązania zadań domowych, no to warto mieć więcej tej powierzchni. No i tutaj oczywiście mamy podstawowe dane, czyje to jest okno i tak dalej. Ale to nas mniej interesuje. Tutaj po lewej stronie jest pasek nawigacyjny, czyli tak jak macie zadania domowe, powitanie u nas, to jest akurat zatytułowane ogłoszenia, później biblioteka, miejsce współpracy, no i dalej jest właśnie wasz zeszyt. A więc ta kompozycja tutaj się niczym nie różni. To jest dokładnie to samo, co macie w aplikacji Teams, tyle że bardziej rozbudowane. No i teraz w Teamsie na przykład nie można wszystkiego zrobić. Tu zamknę może to. Zamykamy, klikając oczywiście w te tutaj takie przechylone książeczki. Zwija nam się ten panel wtedy i mamy cały obszar roboczy.
Padło pytanie dotyczące tego, jak zapisać, powiedzmy, pierwiastek. No i oczywiście musimy coś wstawić, więc kierujemy się logiką, skoro nie mamy tych funkcji w menu głównym, no to musimy je wstawić. To są to tak jak w Wordzie, wpisywane dodatkowym narzędziem, więc klikamy wstaw, później mamy równanie, no i teraz mamy tutaj różne opcje, ostatnio używane, symbole matematyczne, więc tu jest też dość sporo tego, ale te symbole to głównie będziecie używali mnożenie, dzielenie i, i równa się, nie równa się, ewentualnie znak mniejszości słabej albo większości, czyli to są te znaki. Ale tutaj skupmy uwagę na czym innym, na strukturach. Klikamy struktury. Teraz w zasadzie mamy możliwość pisania wszystkich wyrażeń matematycznych znacznie więcej niż można byłoby wykorzystać w szkole podstawowej czy nawet w szkole średniej. Weźmy podstawowe, te, które nas interesowały, na przykład pierwiastek. Tutaj mamy różne opcje pierwiastka. Pierwiastek bez znaku stopnia, czyli pierwiastek w domyśle kwadratowy. Tu jest on dodatkowo jeszcze wyróżniony. Tu jest pierwiastek sześcienny. W zasadzie na tym można byłoby poprzestać, bo w szkole podstawowej innych pierwiastków nie będziemy poznawali, ale wybierzmy sobie pierwiastek ze stopniem, czyli dowolnego stopnia. Wpisujemy, wprowadzamy kursor tam, gdzie jest stopień, wpisujemy cyfrę na przykład siódmego stopnia, z liczby powiedzmy siedemdziesiąt siedem. No i mamy symbol pierwiastka wprowadzony. Tak samo ułamki można generować dowolnie, więc wpiszmy sobie jakiś ułamek, dajmy na to jedna, druga. Teraz jak chcemy wpisać jeszcze w mianowniku, bo dajmy na to coś tam, no to piszemy plus, no i niech teraz będzie znowu jakiś ułamek. Zobaczcie, klikacie ponownie ułamek i pojawia się znowu opcja do zapisania jakiegoś tam ułamka. I dalej mogę dokładnie to samo robić, czyli bawić się tak z wpisywaniem dowolnie skomplikowanych wyrażeń w zasadzie arytmetycznych. No może zatrzymajmy się, czyli takie dość złożone już wyrażenie do obliczeń, jeszcze w zasadzie wykonywane w szkole podstawowej. Można też wpisywać potęgi tutaj bezpośrednio, to jest ta literka E do potęgi x. Tutaj mamy struktury, bo można pisać indeksy dolne, powiedzmy chcemy mieć wyraz tam jakiś a z indeksem jeden. No i wpisujemy, mamy A jeden, tak? Może być tak samo z indeksem górnym, może być z podwójnym indeksem. Tutaj całe mnóstwo różnych wzorów, właściwie wszystkie struktury matematyczne jesteście tutaj w stanie wprowadzić. No i teraz jeszcze jedna rzecz, o której chciałem powiedzieć, to, to po prostu posługiwanie się menu figury. Zasadniczo tutaj można wstawiać oczywiście obrazy z różnych lokalizacji, ale chciałbym, żebyście też takie proste rzeczy potrafili tutaj narysować. Do tego służy oczywiście rysowanie. No i tutaj mamy kształty, czyli powiedzmy strzałkę wstawiamy. Jak będziecie budowę zdań z polskiego chcieli robić przy pomocy właśnie tego narzędzia, można to w ten sposób zrobić. Jakiś blok, powiedzmy prostokąt i tak dalej, czyli tu wybieramy sobie te elementy. Kolejna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to poza rysowaniem widok. Tutaj możemy też wstawiać sobie linie, dajmy na to język polski, czy takie szersze linie, albo kratka, tak jak w matematyce. Ta kratka może być pomocna, jak ktoś będzie sporządzał rysunek, no to wtedy ustawia sobie ten obiekt, prawda? No i powiększa, pomniejsza, robi tak, aby on tam jakoś przylegał do tych kratek. Możecie oczywiście po kawałku tymi liniami rysować te obiekty. No więc tutaj to jest ten element. Oczywiście kolor tła, no można tak jak na większości stron, ale tu akurat z matematyki nie polecam, bo po prostu im mniej tam jest, tym, tym lepiej. Należy skupiać uwagę na tym, co tam jest przedmiotem obliczeń, a niekoniecznie na tym, jak to będzie wyglądało, byleby było przejrzyście. Więc tutaj zwracamy uwagę raczej na transparentność. No i kochani, tak, rysowanie, ale te elementy dotyczą tutaj odręcznego pisma, czyli jak ktoś ma jakieś urządzenie podłączone, na którym może to pismo odręczne wykonać, to włącza sobie ten pisak, wybiera jego grubość. No tutaj mamy możliwość wybrania. Jak klikniemy, to się nam rozwinie grubość, są różne grubości. Teraz powiedzmy jest czerwony pisak, natomiast możemy też włączyć grubszą linię i będziemy wtedy pisać troszeczkę grubszym pisakiem. Tutaj zaznaczanie czasami może się przydać, to jest ta opcja tu, czyli jak chcemy coś tam gdzieś zaznaczyć, no to możemy też w ten sposób to zrobić, że zaznaczamy to wyrażenie. Akurat ona nie działa na, na, na wyrażeniach, które były wstawione z edytora równań, ale gdybyśmy pisali luźny taki tekst, to jak najbardziej. A więc tutaj gumka oczywiście, no i można dodać jeszcze elementy dodatkowe. <clears throat> Jeżeli ktoś nie ma tych narzędzi do pisania, no to będzie miał powiedzmy tam z języka polskiego czy czy z przyrody dorysować jakieś strzałki, czy podkreślić coś, no to oczywiście wybiera sobie tutaj tą opcję rysuj za pomocą myszki, tak? No i wtedy rysujemy myszką, czyli będziemy zaznaczali, bo akurat wybrałem opcję zaznaczania i teraz zaznacza, czy tam podkreśla uczeń, powiecie, że ma zaznaczyć to jakimś tam kolorem, niech to będzie zielonym, no i zielonym ma przy takiej grubości podkreślić jakieś wyrazy, tak? Więc wtedy on podkreśla w tekście, że to, to i tamto i siamto. Ta tablica, na której teraz działamy, tutaj na której piszemy, automatycznie wszystko zapisuje. Ono to będzie dokładnie tak samo zapisane. Może nie będzie aż tak dobrze wizualnie przedstawiało się w Teamsie, ale będzie podobnie wyglądało w aplikacji Teams. Więc nie trzeba jak gdyby martwić się o to, że to gdzieś tam trzeba jeszcze połączyć, wyeksportować i tak dalej. To się wszystko tutaj zapisuje automatycznie. Warta uwagi jest również ta funkcja, że jeżeli byśmy tą tablicę współdzielili z uczniem, no to w czasie rzeczywistym możemy my pisać po tej tablicy, ale też będzie uczeń pisał, tak? Czyli w tym samym czasie ja coś piszę i uczeń będzie pisał też i ja piszę jakieś pytanie, uczeń pisze odpowiedzi, tak? Więc w tym czasie rzeczywistym można tutaj pracować na tej tablicy i to też jest taka dość przydatna funkcja. No i cóż, kochani, tu głównie mi chodziło o to, żebyście potrafili narysować takie proste obiekty geometryczne, bo tam czasami w ćwiczeniach trudno jest się jakby uniknąć tego rysowania. No weźmy przykładowo tutaj ćwiczenie, które dzisiaj mieliśmy. Narysuj trójkąt ostrokątny, prostokątny i tak dalej, tak aby miały jednakowe pola, tak? No to wchodzimy sobie tutaj właśnie na tego Teamsa, tak jak byliśmy przed chwileczką. No i rysujemy sobie te trójkąty, tak? Czyli trochę przesunę, rozwinę to miejsce, gdzie będziemy to zadanie robili. Teraz wybieramy, załóżmy, że ktoś nie ma pióra, bo nie każdy musi mieć pióro dotykowe, więc wybiera sobie po prostu rysowanie myszką, następnie jakiś tam kolor, ten, który powiedzmy lubi, niech to będzie ten kolor, ta grubość, no i teraz rysuję sobie, tak? Czyli mogę to rysować odręcznie, ale mogę skorzystać też z tych kształtów. No tu akurat aż się prosi, żeby to było narysowane kształtami. Zwróćcie uwagę na to, że jak wybrałem wcześniej kolor pióra, to ten kolor jest przeniesiony do kształtu, tak? Czyli możecie na przykład narysować tę linię powiedzmy takiego koloru, a teraz jak będziemy rysowali trójkąty, no to te trójkąty będziemy rysowali już jakimiś tam innymi kolorami zaznaczali, czyli wybierzmy sobie kolor, dajmy na to czerwony, tylko trochę mniejszą tutaj grubość tego pisaka. Kolor czerwony, no i rysujemy teraz wysokość naszego trójkąta.
A następnie powiedzmy, że kolor wybierzemy czarny, jeżeli będziemy chcieli narysować już, już tylko boki trójkąta. No tu akurat przerzuciłem ten czerwony, może cofnę i muszę odznaczyć, o, tak jak teraz, żeby ten kształt nie był aktywny i dopiero wtedy wybieramy sobie kolor naszego pióra. No tu akurat to jest takie kolorowe, więc może weźmy, weźmy tu z tego ostatniego, tylko wybierzemy kolor czarny. Następnie kształt, no i rysujemy boki, pozostałe boki trójkąta, tak? Czyli tutaj jeden bok, kształt, drugi bok. No i tutaj można jeszcze przeciągnąć ten trzeci, żeby zaakcentować, że tu chodziło nam konkretnie o ten trójkąt. Takie proste rysunki tutaj można zrobić. Nie są to skomplikowane rzecz, rzeczy, jakieś trzy D z układami współrzędnych i tak dalej, ale proste rzeczy spokojnie możecie tutaj narysować. To tyle, myślę, że warto z tego programu korzystać i przechodzić z edycją, bo zobaczcie, jak teraz zamkniemy to okno, tutaj zamykam i mam to wszystko w tym miejscu, czyli w Teamsie, tak? Więc nic nie straciliśmy, wszystko zapisaliśmy dokładnie tak, jak jest w tamtej aplikacji. To tyle, jeśli chodzi o, o moje opowiadanie dotyczące rysowania i wprowadzania tych wzorów, bo te dwie rzeczy mnie interesowały. Napisać wzór i narysować jakiś prosty kształt, tak? I narysować prosty kształt.